Jak było ostatnio przed chwilą z moim mężem? Sami widzieliście i słyszeliście, że brałem z nim ślub. Więc teraz mam do was takie głupie pytanko. Może nie głupie, może mądre, nie wiem. Czy jest warto być ze swoim partnerem czy partnerką na kocią łapę, czyli bez ślubu, czy ślub? Jeżeli pytacie się, co to znaczy na kocią łapę, to już mówię. Na kocią łapę to jest to, że nie masz żadnych obrączków, tak jak ja mam. Na kocią łapę to jest to, że brak dokumentów, wasz partner czy wasza partnerka nie może za was nic załatwić. Jeżeli wasza partnerka jest w ciąży i ma dziecko z wami i by chciała, żebyście wy odebrali dziecko ze szkoły czy z przedszkola, nieważne skąd, musicie głupi papierek wypisać, że oświadczam, żeby mój mąż, ala mąż, który nie jest waszym mężem ani żoną, a jeżeli macie głupi papierek, który za chwilę wam pokażę, nie wiem gdzie to jest, akt cywilnego, jak widzicie, macie taki dokument. To możecie poprosić męża, kochanie, odbierz dzieciaka, bo jesteśmy po ślubie. A tak na kocią łapę, jak sami widzicie, niektórzy nieraz mi tu dookoła mówią, że lepiej być na kocią łapę, a wcale nie jest lepiej. Na kocią łapę nigdy nie jest lepiej. Lepiej jest właśnie brać ślub, bo wtedy możecie załatwić urzędowe sprawy. Jeżeli partner, wasz mąż, pójdzie i powie, proszę mi rozliczyć pity, raz, dwa, trzy. Czy głupie przelew na konta, czy głupie jakieś tam inne rzeczy. Czy wasza żona pójdzie po wasze wypłaty z pracy, czy wy za żonę macie wszystko. A tak na kocią łapę nie jest warto. Nawet nie dostaniecie chrzciny. Chrzciny po dziecku. Na kocią łapę, jak sama mogę powiedzieć, sama miałam sytuację na kocią łapę. Mój ojciec z moją matką nie byli po ślubie. Moja matka miała rozwód, ale ojciec nie. Więc stało się jak się stało. Ojciec miał bardzo wielkie kłopoty, bo ksiądz nie chciał dać pozwolenia na to. Jest jedno głupie pytanie z księdza. Czy pan miał z żoną ślub? A ojciec co odpowiedział? Nie. Więc musiał ojciec zapłacić za to grube pieniądze. A tak to byście mieli po ślubie normalny, zwykły ślub, czy kościelny, czy cywilny, nieważne jaki. Macie chrzciny na waszego dzieciaka.
I za to nie płacicie. A tak, mój ojciec musiał grube forsy zapłacić. Dobra, mam nadzieję, że coś wymyślimy. Inny filmik. Mam nadzieję, że będzie się oglądać. Powodzenia, pozdrawiam z moim mężem. Pa!